Słuchasz zwierzeń Wojtownika.
No to zaczynamy. A przed Państwem, przed mikrofonem tutaj w studiu redaktor Krzysztof Wojtas. No i przypomniałem sobie taką jedną historię, którą, którą, o której gdzieś tam też czytałem. Hmm, historia dotyczy takiego śmiesznego zwierza, który, który mm, żyje, no w Azji żyje właściwie. Nazywa się Łaskun Musang. Mm, tutaj właśnie na Wikipedii też, mm, którą ostatnio cytowałem, ale no teraz też muszę się podeprzeć, ponieważ informacje, które są podane, no, no nie sposób pomieścić w głowie. Nazwa łacińska, prawda, jest pa- Paradoxurus hermaphroditus. No i, i też jest systematyka, prawda, gatunku, nie? I dowiadujemy się, że jest to gatunek drapieżnego ssaka z rodziny łaszowatych. Jest zdjęcie, no, taki trochę niezadowolony na tym zdjęciu jest. No ale za chwilę no, dowiemy się też dlaczego. Ponieważ no, jest to specyficzny dosyć zwierz, który, który mm, przyczynia się do pewnego pro, procesu produkcyjnego i, i, i też no, pewnego procesu ekonomicznego na pewno. Co się o nim, czego o nim się dowiadujemy? Yy, gatunek nadrzewny, aktywny nocą, prowadzi samotniczy tryb życia oraz wykazuje zachowania terytorialne. Jest gatunkiem wszystkożernym. Yy, o, są też inne ciekawostki. Zagrożony wydziela cuchnącą substancję gruczołów przyodbytowych. No, no wiadomo, no, no, trzeba jakoś się bronić. Tak został wyposażony, więc no też właśnie takie, takie zawiera właśnie właściwości i umiejętności, ale no nie o tym jakby chciałem tutaj mówić. Jest też mapka, gdzie występuje ten zwierz. No mamy tu zaznaczone takie no właśnie azjatycko-południowo-wschodnie rejony, Indie, tutaj jest, co tam jeszcze tutaj jest, no jest tutaj Indonezja, jest Półwysep Indochiński, czyli tam jest to Male- Malezja, Wyspa Borneo i tak dalej, Filipiny też są, no czyli tam no, siedzi na dole, że tak powiem, raczej nad tym Oceanem Indyjskim i czy tam, czy tam w pewnej mierze nawet spokojnym. I oto właśnie do czego służy ten zwierz, jakby służy, do czego służy, czym się zajmuje głównie. Więc czytamy tutaj, że nawet jest paragraf, znaczenie dla człowieka. Łaskun musang często niszczy plantacje owocowe. Ziarna ze zjadanych przez niego owoców kawowca są po wydaleniu wykorzystane do produkcji kawy Kopi luwak, najdroższej kawy świata.
Czyli no, dowiadujemy się już coś więcej, że niepozorny zwierz no, w wyglądzie, nie wiem, skrzyżowaniu kota z, z łasicą produkuje tego typu właśnie ziarna najdroższej kawy świata. No i, i, i jakby jak to się odbywa? No więc odbywa się to w ten sposób, że ten zwierz buszuje w tych właśnie rezerwatach, w miejscach, które zostały przed chwilą tam gdzieś opisane przeze mnie. Chodzi sobie po tam, dajmy na to, tej wyspie Borneo, w lasach, yy, które tam są. Zjada owoce kawowca, które, które się tam znajdują. No i nie trawi jego nasion, a jedynie miąższ. Po nadtrawieniu przez enzymy trawienne i lekkim sfermentowaniu przez bakterie produkujące kwas mlekowy, ziarna przechodzą przez przewód pokarmowy i są wydalane. Zwierzę zjada tylko najlepsze owoce, no i chyba to jest tutaj kluczem do, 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 do sprawy, a przez przejście przez przewód pokarmowy łaskuna ziarna kawy tracą gorzki smak i kawa z nich wytwarzana zyskuje nowy, łagodny aromat. Po oczyszczeniu kawę przetwarza się w typowy sposób. No, nie znam typowego sposobu przetwarzania kawy, poza, poza, poza robieniem jej w młynku. No ale, ale uznajmy, że, że tak jest. Ten gatunek zbierany jest przez ludność z wysp indonezyjskich, Sumatraskich, czyli Sumatra, Jawa i Celebes. No to wyspa Jawa szczególnie mi, mi bliska ze względu na, na, na zawodowe moje jakieś predyspozycje, wykonywany zawód, ale to taka czysta chyba zbieżność jakby sytuacyjna. No i w mniejszym stopniu z Filipin i Wietnamu. Wysoka cena skupu czasem skłania mieszkańców tych terenów do łowienia łaskunów i karmienia ich owocami kawy dla łatwiejszego uzyskania znacznej ilości tego gatunku kawy. Kilogram kosztuje około tysiąca euro. No, drogo, drogo. Drogo napić się kawy, która powstała z kupy łaskuna. No ale, ale jakby sam ten proces pozyskiwania nasion i, i produkcji przemysłowej napoju, no jest tego wart. Trzeba właśnie pochodzić po lesie deszczowym czy, czy, czy innym, poszukać, wydłubać to, um, umyć i no i rozumiem, rozumiem, że ta kłopotliwa sytuacja może sprawić, że taka jest cena tych nasion. Mamy też zdjęcie, zadowolony, prawda, pan trzyma w ręku nasiona. Hodowca prezentuje ziarna, które przeszły już przez wnętrzności łaskuna, ale jeszcze nie zostały umyte i uprażone. A no to właśnie jakby natywne takie, natywne nasiona widać tutaj. No widać, że są właśnie te nasiona.
w tych grudkach, które pan trzyma w ręku. No i później powstanie z nich najdroższa kawa świata. No i, i, i tym, tym właśnie do historii zapisał się ten ciekawy zwierz, o którym, o którym tutaj mówimy. I, i tym też z tego też jest znany, że ten, ten kawę dosłownie produkuje. No ale no, ja też muszę przyznać, że no, jakby czytając ten, tę opowieść, też zastanawiałem się, jak to się stało i kto wpadł na taki pomysł, żeby, żeby po, po prostu pozyskiwać w ten sposób subst, nie substrat, produkt, produkt, komponent do wytworzenia kawy właśnie <clears throat> w ten sposób. No i dotarłem do jakichś informacji w internecie, które no, choć nie wiem, może nie są potwierdzone, ale, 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 ale gdzieś y, przy, przynoszą pewien, pewien y, rzucają pewne, pewien, pewne światło na, na sprawę. I dowiedziałem się, że pochodzenie kawy jest ściśle związane, związane z historią produkcji kawy w Indonezji. Otóż na początku osiemnastego wieku znajdujący się tam Holendrzy, mający tam swoją kolonię wcześniej, no bardzo intensywnie produkowali kawę na różne sposoby. Zbierali, przetwarzali, wysyłali pewnie do Holandii i tak, i tak samo. I był specjalny czas nazwany Cultuurstelsel w latach osiemset trzydzieści osiemset siedemdziesiąt. No i miało miejsce wydarzenie, że Holendrzy zabronili rodzimym rolnikom zbierać owoce kawy na własny użytek. Oni mieli po prostu to zbierać, oddawać im. I, i, no i, że tak powiem, pańszczyznę taką oddawać tym właśnie kon-, kolonistom. No ale rolnicy no, nie chcieli wszystkiego oddawać, tylko chcieli też mieć jakby kawę dla siebie. Więc wkrótce ktoś z nich zauważył, że po prostu jest, istnieje ten zwierz, właśnie, właśnie łaskun. No też, o, też jest ciekawe, zwany inaczej cywetą. Jeśli ktoś spotkał się z nazwą cyweta, to chodzi o tego samego zwierza. No i ktoś zauważył podobno, że, że właśnie ten zwierz zostawia tą kawę. No a że to był, że tak powiem, taki sposób pozyskiwania kawy, którego Holendrzy nie znali, więc tubylcy w taki sposób musieli się ratować przed sytuacją i, i pozyskiwać kawę dla siebie. Na pewno nie wiedzieli, że będzie to tak popularne w przyszłości i no, będzie źródłem takiego dochodu.
Tym, tym więc zapisał się do historii, zapisał się, nadal jest w historii Łaskun, czy też cyweta, o którym opowiadałem dzisiaj. I tutaj w tym momencie zakończę tą historię i, i, i wspomogę się multimediami. Jeszcze chciałem tutaj też dodać, co jest istotne, że w tych audycjach, yy, które tutaj prowadzę, w Radiu zoocast, yy, one są live. Tutaj nie przygotowujemy się, tutaj pełna improwizacja i, i, i że tak powiem, no, mówię, co mi na duszy gra i, i opowiadam Państwu wszystko na żywo, na bieżąco. Wspomogę się teraz multimedia, multimediami. O, wyciszyłem sobie dźwięk, więc może, może, może jeszcze raz, by charakterystyczny dżingiel Radia zoocast został odegrany. O, ten dżingiel właśnie bardzo lubię i przypominam, że słuchamy, słuchamy, słuchają Państwo Radia zoocast. Ja, ja na razie nie słucham, gadam, ale później też sobie wysłucham pewnie, jak wyszło. No i kolejna rzecz, yy, też myślałem, może bardziej nie historia, ale, ale yy, ciekawostka yy, dotycząca świata zwierząt. Że, yy, może niezbyt odkrywcza, ale no jest faktem, że istnieją ciekawe zwierzęta, które ciekawie wyglądają po prostu. I, i, i śmiesznie. I to będzie mi niestety yy, tę właściwość tego zwierzęcia ciężko przekazać. Ale, ale się postaram, a podając jego nazwę, no, skłaniam Państwa i, i, i jakby też no, daję jakąś postawę, by można było sobie w internecie sprawdzić to samemu. Więc o zwierzęciem, o którym tutaj teraz mówię, jest tamaryna wąsata. Małpa szerokonosa z rodziny pazurkowcowatych. Występowanie: Ameryka Południowa, lasy deszczowe, południowo-zachodniego dorzecza Amazonki, Brazylii, Boliwii i Peru. Patrzymy na mapkę, gdzie małpa się znajduje. No, mały, mały obszar, mały bardzo obszar w Ameryki Południowej. Nawet Wikipedia jakby tutaj zawiera taką, taką segment taki, gdzie można zobaczyć, czy to zwierzę jest zagrożone. No, ale mamy informację, że niższego ryzyka, czyli małp jest dużo, nie, nie jest zagrożona. No i dobrze. I dobrze. W Peru nawet znajduje się pod ochroną, jest napisane. Całkowita liczba okazów jest nieznana.
Również dobrze. No ale po co ja mówię o tej małpie? Czemu ja o niej tak opowiadam? No bo małpa ciekawie wygląda z takiego powodu, że posiada wąsatą wąsa i brodę, którego nawet no, muzycy zespołu Z Z Top by się no, nie powstydzili. Także można wejść sobie, znaleźć na internet, znaleźć tamarynę wąsatą i, i, i po prostu e, ciekawej tej osobliwości się przyjrzeć. E, ja myślę, że gdybym posiadał tego typu e, no, no, owłosienie twarzy bogate, no to bym mógł spokojnie dorabiać jako Mikołaj przed świętami. No, ta małpa pewnie nie czyni tego, ale, ale no, posiada właściwości to umożliwiające. Cóż więcej zostaje? Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. To była audycja w Radiu zoocast. Kłania się pięknie redaktor Krzysztof Wojtas. No i życzę miłego dnia, czy wieczoru, czy kiedy mnie tam Państwo słuchają. Zapraszam ponownie. Ahoj!
To były zwierzenia wojtownika.